Zatrzymaj się. To, czego się boisz, nigdy się nie wydarzy, ale i tak kieruje całym twoim życiem. To nie świat cię ogranicza, to twoje wyobrażenia. Dziś wyjdziesz z tej iluzji. To, co cię przeraża, to, co cię paraliżuje. To, co trzyma cię w miejscu, nie istnieje naprawdę. To nie rzeczywistość, to wyobrażenie, myśl, iluzja. Strach działa jak cień, wyolbrzymia, zniekształca. Zamyka ci oczy, mówi nie rób tego, mówi to zbyt ryzykowne, mówi zostaw, będzie bolało, a ty go słuchasz. Nie dlatego, że jesteś słaby, tylko dlatego, że wierzysz, że to prawda. Ale co, jeśli powiem ci, że każda rzecz, której tak panicznie się boisz, jest tylko w twojej głowie? Co, jeśli ten strach nie mówi ci prawdy? Co, jeśli nie chroni cię, tylko więzi? Przez strach nie działasz, przez strach nie pytasz, nie kochasz, nie zmieniasz pracy, nie robisz pierwszego kroku. A życie? Ono przecieka ci przez palce. Z każdym może jutro, z każdym jeszcze nie teraz, z każdym co jeśli się nie uda? Ale prawda jest taka, to czego się boisz, to tylko myśl. I myśli można zmienić, myśli można zakwestionować, myśli można uzdrowić. Strach stanie się przewodnikiem albo strażnikiem twojego więzienia. Ty decydujesz, nie musisz być już ofiarą, nie musisz być zakładnikiem, nie musisz każdego dnia budzić się z ciężarem w klatce piersiowej. Możesz się obudzić i poczuć, że to ty jesteś twórcą swojego życia, nie twoje lęki, nie twoje przeszłe porażki, nie twoje wewnętrzne krytyki, tylko ty. To nie będzie łatwe, ale będzie prawdziwe i będzie twoje. Ten film nie jest o pozytywnym myśleniu, nie jest o pokochaj siebie i będzie dobrze. Jest o głębokim zrozumieniu, że twoje największe cierpienie pochodzi z rzeczy, które nigdy się nie wydarzyły. Dziś zaczniemy z tym pracować. Krok po kroku, część po części, prawda po prawdzie. Nie po to, żeby cię motywować, po to, żeby cię obudzić, bo życie nie czeka, ale ty możesz przestać czekać. Strach to ochrona, która stała się kajdanami. Nie przyszliśmy na świat z lękiem. Lęk był nam dany jako narzędzie, jako system ostrzegania, naturalny alarm. Coś miało nas chronić przed niebezpieczeństwem, przed zranieniem.
Przed bólem, ale z czasem ten system się zepsuł. Zaczął reagować na wszystko, nie tylko na realne zagrożenie, ale na pomyłkę, na nieznane, na spojrzenie obcej osoby. Zaczęliśmy bać się oceny, krytyki, niepowodzenia, samotności. Lęk rozrósł się jak cień i przestał być tylko ostrzeżeniem. Stał się ograniczeniem. Nie podejmujesz ryzyka, bo boisz się porażki. Nie mówisz prawdy, bo boisz się odrzucenia. Nie mówisz tak nowemu, bo boisz się, że sobie nie poradzisz. Ale zobacz, ten strach nie chroni cię już. On tylko powtarza scenariusze pisane przez przeszłość. Nie pozwala ci żyć tu i teraz. Tylko każe ci odgrywać lęk, którego już nie potrzebujesz. I nawet jeśli logicznie wiesz, że nic złego się nie stanie, i tak czujesz napięcie w ciele. I tak odpuszczasz. I tak się wycofujesz. Dlaczego? Bo strach jest silniejszy niż logika. Bo zakodował się głęboko. Bo zamieszkał w twoim systemie nerwowym. Ale wiesz co? To można zmienić. Nie przez walczenie z lękiem, nie przez wypieranie go, nie przez mówienie sobie nie bój się. Lęk musi być rozpoznany, nazwany, zrozumiany i objęty uważnością. To, co odczuwasz, to nie słabość, to nie coś z tobą nie tak. To twój system, który chce ci pomóc, tylko że nie umie już, jak trzyma się starego programu. Ale ty możesz ten program przepisać, nie na siłę, nie w jeden dzień, ale możesz. Pierwszy krok? Zacznij od obserwacji. Kiedy się boisz, zatrzymaj się. Zadaj sobie pytanie, czego dokładnie się teraz boję? Nazwij to. Nie boję się porażki. Tylko boję się, że jeśli spróbuję, ktoś powie, że jestem beznadziejny. Boję się, że jeśli to zrobię i nie wyjdzie, poczuję się bezwartościowy. Im bardziej konkretny jesteś, tym więcej światła wnosisz do tej ciemności. A tam, gdzie jest światło, strach nie ma już władzy. To jest pierwszy krok. Zobaczyć, że strach nie jest tobą. Jest tylko procesem, jest tylko mechanizmem i ten mechanizm można poznać. Z lęku można się nie uwalniać przez siłę, tylko przez świadomość, bo świadomość rozpuszcza cień. Twój umysł to projektor, nie lustro. To, czego się boisz, nie zawsze naprawdę istnieje. To nie znaczy, że jesteś szalony. To znaczy, że twój umysł działa Tak, jak został zaprogramowany. Umysł nie jest lustrem, nie odbija rzeczywistości, nie pokazuje ci świata takim, jaki jest. On go projektuje, wyświetla na zewnątrz to, co masz w środku. Wspomnienia, doświadczenia, opinie, rany, zranienia z dzieciństwa. To wszystko tworzy filtr. I przez ten filtr patrzysz na świat. I ten filtr tworzy lęk. Nie boisz się sytuacji. Bierzesz jedynie sytuację i doklejasz do niej historię. I ta historia cię przeraża. Nie boisz się odejścia drugiej osoby. Bierzesz odejście i doklejasz do tego historię. Nikt mnie nie chce, nie zasługuje na miłość. Nie boisz się porażki. Bierzesz porażkę i doklejasz do niej. To znaczy, że jestem nic nie warty. To znaczy, że się do niczego nie nadaję. Ale świat nie wie, co ty sobie dopowiadasz. On po prostu się wydarza. Neutralnie. To twój projektor tworzy znaczenie. To ty nieświadomie decydujesz, co coś znaczy. I właśnie dlatego tak wiele osób się boi. Nie przez rzeczywistość. Przez to, co projektuje ich umysł. Twój największy wróg może być tylko w twojej głowie. A najpiękniejsza wolność? Zaczyna się, kiedy to sobie uświadamiasz. Kiedy zatrzymujesz projekcję. Kiedy mówisz, chwileczkę, to tylko film, to nie fakt. To, co czuję, nie znaczy, że to się wydarzy. Bo lęk nie zna przyszłości. On tylko bierze przeszłość. I próbuje z niej coś przewidzieć, ale ty nie jesteś już tą osobą, która została zraniona wtedy. Nie jesteś już dzieckiem, które nie czuło się ważne. Jesteś świadomą istotą, która może dziś przestać projektować stare filmy i może zacząć tworzyć nowe. Wybór nie jest łatwy, ale jest możliwy. Nie musisz wierzyć każdej myśli. Nie musisz wierzyć każdej historii. Wystarczy, że się zatrzymasz i zapytasz, czy to jest prawda, czy to jest moje, czy mi to dano, czy to jest fakt, czy tylko opowieść. Wtedy umysł przestaje być katem, zaczyna być narzędziem, którym ty kierujesz. To, przed czym uciekasz, prowadzi cię do wolności. Wszystko, przed czym uciekasz, nie znika. To tylko chowa się głębiej, w cień, w ciało, w napięcie, w sny. Uciekając nie rozwiązujesz, tylko unikasz i pozwalasz, by to coś rosło w ukryciu. Strach nie znika od uciekania. On się karmi tym, że go nie dotykasz. Wyobraź sobie, że boisz się ciemności i codziennie zamykasz oczy, by jej nie widzieć. Czy ona znika? Nie, ona tylko rośnie w twoim wyobrażeniu. Z każdą próbą ucieczki straszy bardziej, jest większa, ma więcej kształtów. Tworzy potwory, które nigdy nie istniały.
Ale co się dzieje, kiedy zapalasz światło? Widzisz, że to tylko cień. Widzisz, że nie było tam nic. Dokładnie tak samo działa lęk. Nie zniknie, dopóki go nie zobaczysz. Dopóki nie podejdziesz bliżej. Dopóki nie spojrzysz mu w twarz. To nie jest kara, to zaproszenie. Lęk pokazuje ci, zobacz, tu jeszcze nie jesteś wolny. Zobacz, tu jeszcze nie oddychasz pełną piersią. Paradoksalnie, lęk nie zamyka cię w więzieniu. On ci pokazuje, gdzie już jesteś uwięziony. Lęk to nie wróg, to drogowskaz, to coś, co mówi, hej, tu są drzwi, wejdź, a znajdziesz siebie. Człowiek, który ucieka od lęku, ucieka od własnej mocy. Człowiek, który wchodzi w lęk, odnajduje siebie, nie dlatego, że to przyjemne, ale dlatego, że to prawdziwe. Lęk uczy cię odwagi, a odwaga nie znaczy, że się nie boisz. Odwaga to decyzja, idę pomimo. I ta decyzja zmienia życie. To nie świat musi się zmienić. To ty możesz wybrać. Patrzę w oczy temu, co mnie zatrzymywało przez lata, a potem to coś traci moc. Dlaczego? Bo to nie było prawdziwe. To był cień, wyobrażenie, opowieść. Ty masz moc, żeby przestać ją karmić, wejść w środek lęku i zobaczyć, że tam czeka wolność. Nie jesteś swoimi myślami. To, co myślisz, to nie to, kim jesteś. Powtórzę, to, co myślisz, to nie jesteś ty. Twoje myśli są jak chmury, pojawiają się, przemijają, zmienią się dziesiątki razy dziennie, ale ty jesteś tym, co je obserwuje. Nie jesteś lękiem. Jesteś tym, kto widzi lęk. Nie jesteś wątpliwością. Jesteś tym, kto ją słyszy w głowie. Nie jesteś porażką. Nie jesteś sukcesem. Nie jesteś historią, którą o sobie opowiadasz. Ty jesteś świadomością, ciszą między myślami, obecnością, która widzi. I to zmienia wszystko, bo kiedy to zrozumiesz, nie musisz już walczyć z myślami, nie musisz ich tłumić, nie musisz się ich bać. Wystarczy, że je zobaczysz i nie pójdziesz za nimi, zamiast nie dam rady. Mówisz, okej, przyszła taka myśl, ale to tylko myśl. Zamiast co jeśli znowu zawiodę? Mówisz, to film, w głowie, nie fakt. Zamiast nie jestem dość dobra, mówisz, to głos, którego nauczyłam się dawno temu. Ale to nie ja, widzisz? To nie ty boisz się życia. To twoje myśli próbują cię ochronić przed wyimaginowanym niebezpieczeństwem. To nie ty nie wierzysz w siebie. To twoje myśli odtwarzają cudze zdania, które wdrukowano ci, zanim umiałaś powiedzieć nie.
Ale w każdej chwili możesz zrobić krok do tyłu i przestać się z tym utożsamiać. Bo jeśli możesz to obserwować, to znaczy, że to nie ty. Twoje prawdziwe ja jest spokojne, ciche, mocne. Nie potrzebuje krzyczeć, by było prawdziwe. Wystarczy, że wejdziesz głębiej, poza umysł, poza strach, poza automatyczne historie. I przypomnisz sobie, że wszystko, czego szukasz, już tam jest. Nie w myślach, nie w kontroli, nie w logice, ale w ciszy, w sercu, w zaufaniu. Nie jesteś swoimi myślami, nigdy nie byłeś, a to oznacza jedno, jesteś wolny. Wszystko zaczyna się w tobie, to nie świat cię zatrzymuje, to nie ludzie, okoliczności, porażki, to ty sam, to twoje myśli. To twoja zgoda, by im wierzyć. Wszystko, czego się boisz, nie istnieje naprawdę. To nie wróg z zewnątrz, to cień, który sam stworzyłeś, z iluzji, z przeszłości, z cudzych słów. Ale wiesz, co jest najpiękniejsze? Jeśli to ty to stworzyłeś, to ty możesz to rozpuścić. W każdej chwili. Nie musisz czekać na lepszy moment, na cud, na znak. To ty jesteś tym znakiem, to ty jesteś tą zmianą, tym światłem, które może przebić każdy cień. Twoja siła nie polega na tym, że się nie boisz. Twoja siła polega na tym, że jesteś gotów to poczuć i iść dalej, z sercem, z prawdą, z pokorą. Każdy lęk, każdy ból, każde zwątpienie jest tylko drzwiami, a po drugiej stronie drzwi czeka wolność. Nie ma lepszego czasu niż teraz. Nie ma innej osoby, która to za ciebie zrobi. To jest twój moment. Jeśli to, co właśnie usłyszałeś, poruszyło coś w tobie, jeśli poczułeś, że to prawda, ale też coś, co od dawna czekało, by zostać wypowiedziane, to nie zostaw tego tylko jako myśl. Zatrzymaj się, oddychaj, zapisz jedną rzecz, którą boisz się dziś zrobić i zrób pierwszy krok, mały. Nie musisz od razu wszystkiego zmieniać. Wystarczy, że wybierzesz siebie, choćby jeden raz. Jeśli chcesz więcej takich treści, zasubskrybuj kanał. Ten film mógł być przypadkiem, ale to, co z nim zrobisz, to już decyzja. Napisz w komentarzu: wybieram wolność, a ja zostawię serce, bo wiem, że ten krok może zmienić całe twoje życie.